Achieving or not, all that's learned along the way.
Witajcie, witajcie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Battlefielda 3. Dzisiaj gramy na mapie kanały Nouszahr. Jak to tak zwie się. Już widzę tutaj najazd robią niezły. Wbijamy na D, jedziemy Meksy medykiem. Będę miał lagi, więc nie patrzcie się na moje lamienie, tylko na to, dlaczego robię ten filmik. Robię go dlatego, bo lubię Battlefielda. Dobra, jedziemy. To tak na wstęp chciałem powiedzieć. Teraz czas na rozgrzewkę. No tak, myślę, że na początek z 20 zabiję i potem możemy grać. Chyba że oni mnie 20 razy zabiją, no to wtedy już będzie problem. Masz żry. Z drugiej strony. Aha! Mam cię. Oła. Dobra. Myślałeś, że skubańcu. Wiem, że tu jesteście. Jest, ale gdzie jesteście? Dobra, przejmujemy. Dobra, tam ktoś był, ale już zginął. Dobra, jedziemy, jedziemy. Przejmujemy, no co jest? Kurczę, no. Widzę cię, widzę cię. O bojciu, no. Aj! Law 20. Dlaczego ja nie mogłem go trafić? Dlaczego? Dobra. Rozgrzewka była, teraz zaczynamy prawdziwą jazdę. Dzisiaj gramy M16A3, bo tak mi się podoba. Grałem wcześniej M416, ale pomyśl... O ty, skubańcu. Bojciu, nie... Co to było? Kolego! Aj no. Zostawiłeś mnie sam, a tu pewnie 20... Oj, co on robi? Dobra, jedziemy. <laughs> No nie, no to jest po prostu... Śmieszne aż. Zabiłem tego człowieka, co wsiadał właśnie wtedy do helikoptera. <laughs> Dobre, dobra. Trzeba się pozbierać i jechać do przodu. Oby jak najlepiej i jak najbystrzej. Dobra.
Haha, też dobra akcja widzę. Mało refleksu mają gracze na tym serwerze. Wraz ze mną pewnie, ale na razie mi jakoś mi idzie. Dobra, na B widzę ładnie się cisnął to. Jazda, jazda. Uuu, kolega dostał. I to srogo. Zreanimowałbym cię, ale cię zreanimuję po prostu. Aż tu się... Też mi naprzeciw pancerna będzie. No. O ty. Uuu. Ale najazd. Dobra, trochę apteczki. Leczymy się, leczymy. I jedziemy. Tu gdzieś był ten człowiek, nie trafiłem go. Zabrałem mu prawie całe HP, a... Słyszę kogoś. Aś! <laughs> Ojejciu. To się nazywa właśnie atak zaskoczenia. Nie wiadomo, kto nadchodzi. Oj, dobra. No to nie, no po prostu. Szkoda, no. O, o, o! Ale was tutaj? Profilaktyczny grenade oczywiście. Dobra, tu was się namnożyło ładnie. Więc pewnie chcecie, żebym was tu... Lagi mam straszne, bo... O. Dobra, dobra, nie widzieli mnie. Aj! Chciałem trochę zajść od tyłu, ale... Znaczy od tyłu, od skrzydła, ale nie wyszło. Ała. <laughs> Napisał ten, którego zabiłem. Nawzajem się w sumie zabiliśmy. Dobra, atakuję na nasz teren. Dobra. Uda mi się przejść pod... Zapewne będę atakować od skrzydeł. Nie, nie przechodzą tędy. Dobra, widzę na minimapie. Uda się czy się nie uda? Dobra. Spokojnie, spokojnie teraz. Trochę pasywniej. Pasywniej trochę. Dobra. Idziemy pod... Dobra, schował się. Za daleka odległość na takie ustawienia, jakie ja tutaj mam, żeby wam tu nagrać, to nie nadaje się zbytnio. Dobra.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Tylko żeby teraz nas nikt nie trafił, bo to jest najważniejszy moment. Biegnij, Forest, biegnij. Dobra. Dobra, jesteśmy. Chyba nie we mnie strzelają. Dobra, przebiegamy. Uuu, kolega widzę chyba Uhuhu. Ciężka amunicja była. What the... Co to... Masz. Co się tam dzieje? Dobra, przejmujemy. Teraz trzeba patrzeć. Oczy dookoła głowy. Uuu. Ktoś nam chyba przeszkadza tutaj. To się nie chce przejąć. Aha, już wiem, kto nam przeszkadza. Z przodu jest tyle osób, że... Gorzej niż... Bardzo dobrze, zniszczenie sprzętu wroga. Teraz trzeba się... No nie!
Rejdż.
Jakim cudem? Po prostu lagi, no 116... Więc nie zaskoczę was akcjami, więc... Ojejciu. Kurczę, no tyle skradania, tyle tego wszystkiego, a tu nic nie dało, no. To pogramy może z snajperem. Co? Jak myślicie? Może doda coś. Dobra, podjedziemy trochę sobie autkiem. Żeby szybciej było. Chyba że miny są po drodze cały. Inny problem. Jedziemy bokiem. Hu, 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 hu. Dobra, chyba można wysiadać. D, teraz D, dobra. Uuu, nice shot. One shot, one kill, no. Ała, ała, hu, hu, hu. Dobra, nie. Chyba odkryli, gdzie jestem. Zmiana położenia. Dobra, nie. To mi się zdaje, że chyba wrogo stąd na mnie patrzy, więc podejdziemy stąd.
Ajajaj, nie wiedziałem, w kogo strzelać. No. Ale zes. Jeszcze kilka takich akcji. Tak! Mam cię. Macie tam... Aha, no to chyba ja... Co? Co jest się dzieje? No co jest? A może on się zbugował? Nie no, co to było? Tyle strzałów oddałem. Jeszcze raz. No, teraz działa, dobra. Po prostu gram na detalach takich, które nie oddają wiernie może mojego położenia i sprawiają, że mogę trochę chybiać i wydawać mi się to może normalne, a okazuje się, że tak, snajper tu czuwa. Dobra, zabili mi kolegę, teraz trzeba im pomóc dobić pozostałych. Auć. Tak to jest, no jak jest się snajperem bez tłumika, wiadomo gdzie i kiedy wyjdziesz. A z tłumikiem jest jeszcze gorzej, bo wiedzą gdzie strzały nie dolatują tak jak ty byś chciał, nie zadają takiego damage'a jak ty byś chciał. Jedziemy! Teraz będzie sieka. Prosto w szał wojny wjedziemy. I rozwalimy połowę teamu naszego. Nie no. Możemy ich, ale przy okazji swój pewnie pobierzemy. Patrzymy, patrzymy, tu nikogo nie ma, dobra, czysto. Jedziemy na te nieszczęsne E, ale ja jestem snajperem, kolego, przykro mi. Muszę cię opuścić. Uuu, jaki skok. Nice, tu był ten człowiek, który mnie zabił. Czy jest on tutaj? No tu raczej. Uhuhu. Dobra.
Dobra, widzą nas stąd czy nie? Jak uważacie? Zginę czy nie? Zginę czy nie? Zginę czy nie? Zginę. Dobra, był w takim miejscu, że nawet jakbym się wysilał, żeby go znaleźć, to bym go nie znalazł, bo był po takiej stronie, że za dużo krzaków i tego typu rzeczy. Dziękuję. Dobra, wejdziemy na C i może tutaj pozgarniamy trochę. Tam się już wypaliłem. Tam się już wypaliłem, a tu się już... Uhu, coś tutaj srogo na... Aha, w tego kolegę strzeliśmy. Chyba zginął. Chyba zginął, tak. Nie dostałem nic za... Zobaczymy. Dobra. Teraz C. Wiem, że tu jesteście. Wiem, że tu jest... Żryj, granata na końcu ci rzuciłem. Boom! No nie ma nic? No. No i nie zginął. Jakim cudem? Oj, czasami to tak denerwuje, taki rage rośnie, że aż szkoda gadać. Mamy TB. Bierzemy TB. Dobra, gram może teraz szturmowcem. Ale gdzie mi... Dobra, idziemy na... Przez A na... Albo nie. To jest nasz? Nie, to nie jest nasz. Dobra. Wysiadają ludzie. No! Jakim cudem? Jakim cudem, powiedzcie mi? Gdzie? Skąd? O której? No to po prostu... Krew się gotuje. Tutaj byliście, tak? Dobra, to ja was tak hicnę. Jedziemy! Jedziemy. Pozia. T, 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 T. What the fuck? Ale nic się nie stało. Wszystko w porządku. Jedziemy dalej. Tylko trochę samochód wybuchł. I my jesteśmy na stylu snajperów, że... No, akurat we mnie, no. Słyszałem kogoś. Już nie słyszałem, żartowałem. Ktoś na pewno jest.
Ło! To się zaraz zawali! A! Kurczę, no. <laughs> Nie zauważyłem, że się wali. Myślałem, że to strzelają. <laughs> Ojejciu. Zginąłem od strzału Vipera, więc nie wiem, czy to prawda, czy to akurat może... Dobra, kolega się skrada. Cicho. Wiem, że przyjmujesz E. Coś tutaj, dobra. Cicho! Nie rozpraszaj. Po cichutku. I tak to przegramy, ale... Dobra, przejmujemy. Gdzie on był? Gdzie on był? Fajnie rzuciłeś. Dobra. Tak! Jeszcze jakiś samochodzik jedzie. Wpadł. No jedź. Wszystko za... Ajajaj! Panowie! No nie w kupie, dlaczego wszyscy do jednego miejsca idziecie, no? Trzeba było rozejść się, to by było lepiej. A teraz to już za późno. Śmierć na miejscu. No. Na kanałach się dzieje. Widzieliście moc silnika Frostbite 2 na tym filmiku. Jeszcze 29 killi i kończymy zabawę. Ale pewnie zaraz skończymy niedługo. Tak pokrótce jeszcze chciałem tylko dodać, że ostatnio byłem na Skyfall. Sorry. Tak! Na Skyfallu byłem i tam też się Bond napierniczał. I zgadnijcie, na jakiej mapie grał. Grał na mapie Grand Bazaar, tak. Był pościg na jednej ze scen, był na Wielkim Bazarze, tak. Od razu skojarzenie jedno, wiadomo, Battlefield 3. Ściągnęli z Battlefielda mapę. <laughs> Nie no, oczywiście fajny taki szczególik, że to akurat w miejscu, gdzie toczy się jedna z rozgrywek Battlefielda. No i chyba to koniec. Tak, to koniec. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie materiału. Zapraszam na kolejne, mam wolniejszy tydzień, to zrobię może więcej tych materiałów i mam trochę lagów dzisiaj, to nie patrzcie na to. Dobra, no to spoko. Trzymajcie się, na razie, cześć.